Serwus. szóstego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Sobota. Nagrywam to po raz drugi. A to z tego względu, że przez przypadek nagrałem stop, nacisnąłem stop, ale mniejsza o to. Jak widzieliście, robiłem sobie takie ćwiczenie techniczne do rwania. Jest to ćwiczenie, które kiedyś wymyśliłem właśnie trenując sobie tu na podjeździe. Ale chodzi w nim o to po prostu, żeby ruch był idealny. Nie? To ćwiczenie naprawdę dało mi najwięcej, jeśli chodzi o, o takie poczucie, poczucie rwania, czucie pozycji, jak się rozkłada ciężar, jak mięśnie mają być napięte. Skupiam się w każdej pauzie nad czymś innym. Na samym dole skupiam się na tym, żeby jak najbardziej złamać sztangę w pół, odwrócić ręce i zaangażować najszerszy grzbietu. Kiedy idę do góry, na pierwszą pauzę nad kolanem, skupiam się na tym, żeby pchać nogami i ciężar był równomiernie na całej stopie.
W tej pierwszej pauzie nad kolanem skupiam się na tym, żeby linia barków była przed linią sztangi, czyli żebym był w hęgu, w zwisie. Później druga, druga pauza w połowie uda. Tutaj już zaczynam naciągać sztangę na siebie, odchylać się w tył. Odchylać się, nie mówi się odchylać w tył, bo nie da się odchylać w przód. Odchylać się zaczynam i połowa uda, kiedy linia barków jest, kiedy barki są w jednej linii ze sztangą. I tutaj też ciężar ciała na całej stopie i następnie lecę wyżej. Trzecia pauza w pełnym wyproście, kiedy sztanga już jest jak najwyżej, ręce cały czas, cały czas rozluźnione. Wstaję na palce, skupiam się na tym, żeby kolana były na maksa wyprostowane, bo zauważyłem, że tego nie robię do końca. Oczywiście poślady napięte i barki jak najwyżej. I tam krótka pauza na złapanie równowagi i inicjuję ruch, ciągnąc łokieć do góry i później szybko schodzę, wyłapanie w przysiadzie i w przysiadzie kolejna krótka pauza. Tutaj skupienie na tym, żeby ramię nie było nawrócone, tylko odwrócone. Wieczny problem. Zawsze się na tym łapię i zawsze jest to dla mnie trudne. No. No i tak sobie robię. Nie wiem, ile zrobię serii, tak naprawdę pewnie aż będzie zachód słońca, może dorzucę jakiś ciężar do tego i porobię zwykłe rwania później, ale robię od pięciu do ośmiu powtórzeń. Jeśli czuję, że robię źle, to robię dalej do skutku, aż będzie dobrze, tak żeby zakończyć serię dobrym powtórzeniem, żeby była dobra pamięć mięśniowa. No dzisiaj mamy sobotę, czyli dzień przetworzonego jedzenia, bo w ciągu tygodnia od niedzieli do piątku jem tylko rzeczy, które są składnikami, a nie rzeczy, które mają składniki. A dla zresetowania głowy i nie ześwirowania w sobotę sobie robię dzień odpustu i jem to wszystko, na co mam ochotę. To są najczęściej płatki z mlekiem, chipsy, makaron, Czekolada i co innego wpadnie przy okazji. Dzisiaj na śniadanie sobie zjadłem na przykład płatki. dwieście pięćdziesiąt gramów płatków, litr mleka, dwie czekolady i trochę chleba. No i chleb też jem, bo chleba nie jem. Bo po prostu mi wywala bebzol od niego. Jak jem za dużo chleba, mam ochotę strasznie, no bardzo lubię chleb. Dzisiaj prowadziłem zajęcia, rano zrobiłem trening z grupą. To była taka pompa na górę ciała. Wyciskanie, jakiś tam biceps, triceps. Fajny trening, naprawdę fajnie się napompowałem. I później zrobiłem jeszcze martwe z jednym hantlem. Martwe z jednym hantlem, wallballe i D-ball z ziemi przez bark. No wróciłem do domu, zjadłem to śniadanko i tyle. Ile mam? siedem minut dwadzieścia sekund. To nagram jeszcze jedną taką seryjkę. Mam nadzieję, że mi się nie przerwie nagrywanie tym razem, a jak się przerwie, no to już nie będę nagrywał trzeci raz i to będzie koniec dzisiejszego vloga. Stój. Come on. Jest. Najszerszy grzbietu, samymi nogami, barki przed sztangą, barki na linii sztangi, cała stopa, najszerszy zaangażowany, barki za sztangą, kolana wyprostowane, idą łokcie i ramiona, ramię odwrócone. Odwrócone. I góra. Za szeroko stopy rozrzucam.
No, taka seria potrafi zmęczyć mimo wszystko. W ogóle padło mi, yy, pękła mi dętka w ostrym kole. Nie wiem jakim cudem. Nad ranem po prostu zobaczyłem, że mam flaka. I jeżdżę sobie karacikiem aktualnie. Te dętki z Decathlonu wszystkie mi pękają w tym samym miejscu. No mam tyle tych dętek pękniętych i one wszystkie pękają na takim szwie jakby. Jest o coś takiego i wszystkie pękają w tym miejscu. Patrzcie. No tutaj mi pękła dętka w dwóch miejscach, bo od y, uderzenia o kamień pękło oczywiście y, na tym szwie i na tym. I przykleiłem łatkę, było spoko. I po paru dniach łatka się przesunęła, te, teraz tego już nie widać, bo ten klej zszedł, ale po prostu łatka się przesunęła. Nie leci powietrze stąd, tylko stąd. Więc muszę kupować dętki lepszej firmy niż firma Decathlon. Myślałem, że to nie ma takiego znaczenia, ale człowiek uczy się całe życie, jak widać. No dobra, o tutaj widzicie sobie taką, tak właśnie piję sobie wodę. Koniec tego. Koniec tego dobrego. Do jutra.